Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś sałatka z żurawiną, bardzo fajna, prosta w przygotowaniu. Lubię ją przygotowywać na różne imprezy, bo zawsze moim gościom smakuje. Dlatego dziś postanowiłam podzielić się przepisem. Tylko kilka składników, bardzo prostych i mamy super sałatkę. Zapraszam na przepis. A co potrzebujemy? Czerwona cebula, por, który wcześniej sparzyłam, kukurydza, żurawina, którą również sparzyłam w gorącej wodzie kilka minut, filet z kurczaka ugotowany w kostce rosołowej, pokrojony w mniejszą kostkę. Jeżeli nie lubicie gotować, to można usmażyć. I do tego seler naciowy, który również pokroiłam w drobną kostkę. Wszystkie składniki sobie przenoszę do miski. I teraz będziemy dokładać majonez oraz oczywiście przyprawy, sól i pieprz. I teraz wszystko porządnie ze sobą mieszam. Sałatkę odstawiam do lodówki na kilka godzin albo na całą noc i gotowa, szybka, prosta, polecam.